Siemano widzowie, dzisiaj do was nagrywam drugą część Oli, Natalki i Julki. No dobrze, zobaczmy, jak tam się żyje Oli, Natalce i Julce. Przepraszam za hałasy. No dobrze. To tutaj mamy Olę. Jak już przypomnienie, Natalka, Ola, Julka. Jak tam dziewczynki było w szkole? Super, mamo! Tak średnio. Pani od Polaka znowu zrobiła niezapowiedzianą kartkówkę. Oto wredny babsztyl. Mnie też uczyła, była okropna.
Co tam, Szymon?
Ciszej, bo nagrywam dla widzów. Na YouTube'a to będzie. Dzięki, Julka, pożyczam twój strój. Co robisz? No tak se tylko z ciebie żartuję, idę się ubrać. Uch. Julka, ubierzesz Natalkę? Tak, ubiorę. Znowu się przebrałam. No nieważne. Czy ja mam ją ubrać? Nie no, ubiorę. To ja zrobię. To dostaniecie zaraz obiad. No już mam uszykowany. Chodź, idziemy odnieść plecaki, Natalko. Ja przebiorę się w mój ulubiony strój. A ciebie, Natalko, w co ubrać? Nie chcę moją ulubioną, ja chcę bluzę taką z kapturem, z taką w centki. To ta, nie, ona nie, no da, ta ma, ta Julka. Kurde, nie mogę, może ubierzesz to. Tamto jutro do szkoły, dobrze? No dobrze. Natalka i Julka już są gotowe. Gdzie ma? A, nie.
Oj, oj. Ale zamieszanie.
Cześć. No, co teraz? Idziemy zjeść obiad? Tutaj, mamo.
Julka, ty nagrywałaś czajnik.
Ja z Natalką usiądę tu. No dobrze, pizza podana do stołu.
No dobrze. Ja idę pooglądać trochę Nie mamy telewizji. To idę sobie... Nie mam nawet telefonu. <coughs> Mama, pojedziemy kupić mi nowy telefon? <coughs> No okej. Tak na niby tego nie ma. Dobierzemy sobie telefoniki Julki mamy. A czemu ja nie mam telefonu? Bo ty jesteś za mała, Natalka. Po komunii dostaniesz telefon.
Z kim ty gadasz?
I nagrywam. No dobrze. Idź się umyj.
Proszę, wszystkiego najlepszego z Dnia Kobiet.
Dziękuję.
Proszę.
Dziękuję.
No dobra. Idę sobie posiedzieć i może pooglądać coś. No, wezmę swoją torebkę. A tutaj mamy naszą kolację, bo już późno, więc trzeba by zjeść. Kupiłaś moją ulubioną zawijaną rybkę. Julka, odkładaj telefon. Wychodzimy trochę na miasto. Znowu. No chodź.
Julka, ty nagrywałaś
No chodź. Weźmy bezpłatne prezenty. To jest taki śliczny prezent. Myślę, że mamie Oli się spodoba. Ja zajmuję ten plakat. No dobrze, Julka, weź sobie go. Ja wezmę ten ciuszek. Nie, bo ja go chcę. Chyba bardziej spodobał się Julce niż Oli. No dobra, nieważne. Idziemy teraz do parku. A będziemy łowić ryby? Nie, Natalko, nie będziemy łowić ryb.
Ale
Wow! Kupimy strój i pójdziemy popływać. Nie na tako, jest za zimno na pływanie. No proszę, zobacz, jakie jest słodkie. No dobra. Tylko w zamian za to kupujesz mi płaszcz. Ten strój. A ty, Julka, co ubierzesz? Nie wiem, chyba ja ubiorę twój strój. Julka! Ubiera się z powrotem. No dobra, chodźmy na to morsowanie. Odłóżmy wszystko do tego kartona, co Julka w nim dostała prezent, bo nikt nam go nie zwinie chyba. Ja będę w tym. Nie ty, mamo, ty będziesz w tym. Przecież wyglądam jak jakiś psychol. No faktycznie jak psychol.
Zaraz wuja wyjdzie, to pójdziesz sobie, nie? Do łazienki, nie? Szymon? Ty dzisiaj mocno? Tu zostawić go mamę?
Ale to mam tutaj. Dobra, koniec tego filmu. Bye!